Myślisz, że to jest dostosowane do dwóch osób w ogóle, że więcej przeciwników, czy po prostu my nie ogarniamy?
Ale chyba nie ogarniamy.
Hit it! Buckle your pants, buckle, buckle your pants. Pull up your socks and dance. Buckle your pants. Buckle, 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 buckle your pants.
Simmons.
801. It's been a long time.
Not long enough. I see you still like to play games.
Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal.
What is it you want?
I received some very interesting intel on you, Miss Wong. Intel that will greatly influence your future. Curious?
Not in the slightest.
I knew you couldn't resist.
I'm just here to find out what you're up to.
Then by all means, proceed. So you know, level 4 requires a handprint for access. I've made sure you'll be recognized.
You've got my prints on file. You're not playing around, are you?
Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong. You'll see. Good luck.
All right, Simmons. Let's see what you're hiding.
Powiało grozą trochę.
Zaczynam wiedzieć, że naprawdę są dwie Ejdy.
No. No ja już to wcześniej kminiłem.
Skoro powiedział, że ma nie tylko jej odciski palców.
Wcześniej byłam taka, no, to było ciekawe, ale jakoś nie bardzo w to wierzę.
No dobra, tak w ogóle to cześć wszystkim.
Ale teraz? Teraz to...
Jak widać, zaczynamy czwartą, ostatnią niestety już kampanię w Resident Evil 6. Tym razem jest to kampania Ady. Dla mnie to jest oczywiście ze mną Nephera. I dla mnie jest to najciekawsza kampania głównie dlatego, że jak wiadomo, za każdym razem, kiedy spotykaliśmy Adę, była sama, więc byłem ciekaw, z kim będzie w tej kampanii. Jak widzimy, Nephera jest cholera wie w ogóle kim. Jakimś agentem, który nie wiadomo skąd się wziął i dlaczego.
Jestem agentem. To jest po prostu po to, żeby można było po prostu wszystkie kampanie grać.
Dwie osoby. A równie myślisz, że jak gra się solo w tą kampanię, to jest tylko Ada?
No. No, pewnie... Chociaż nie wiem.
Ale ja nie wiem, jak oni to rozwiążą. No przecież za każdym razem spotykaliśmy Adę, ona była sama, a teraz nagle jesteś ze mną ty. No nie wiem, może byś miała...
Będę po prostu tym niewidocznym cieniem, który pojawia się magicznie, kiedy mamy grać.
<laughs> Aha, spoko, to chyba, że
<laughs>
I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule.
tak. Jaki ona ma głos? Coś tu było, jakieś skrzy... Ja coś tu mogłem rozwalić, tylko za bardzo nie wiem co. O Boże, to przeciwnik jest, to jego mogłem rozwalić. Ja myślałem, że to ty.
Tak.
Ty wyglądasz jak ci przeciwnicy.
No bo jest bardzo podobne. Chcę w to wejść. Mogę w to wejść?
Nie wiem.
O.
O!
O, zauważył mnie. A miałem nie przyciągać uwagi.
Okej. Chyba nie wyszło. Nie przyciąganie uwagi failed. A mam,
<laughs> Czemu ja się przewróciłam?
wiesz jaki mam user...
Wow!
Wiesz jaki mam user... A! I w ogóle jakby ktoś... No kurde, jakby ktoś nie zauważył, to mam... W końcu Nephera mi pozwoliła grać główną postacią.
Przecież ci mówiłam, że będziesz mógł grać Adą.
No.
Jak? A ja jestem facetem.
Tak, tylko dlatego mogę grać Adą, że to jest kobieta.
Więc wiesz, wszystko się zgadza.
O Jezu, nie.
Tak w ogóle nie wiem dlaczego, ale mam bardzo małe życie. Nie wiem, jak to się stało.
No, właśnie widzę. Właśnie zauważyłem.
One strasznie chlastają.
No. Co ja dostałem? Jakieś strzały zbieram.
What the fuck?
Oko.
Okej, świetnie.
Co ja robię?
Czemu ja klęczę?
Nie wiem, ja też właśnie coś dziwnego.
Ja umarłam.
Ała. Szybko!
Oj ty go.
O, no tak, teraz ja muszę decydować, czy kontynuujemy. Tak, niestety nie mogliśmy zacząć kampanii w taki sposób, że Nephera zaczyna i mnie zaprasza. Gdyż tutaj niestety nie ma wyboru postaci, automatycznie osoba, która zaczyna kampanię, gra Adą. Dobra, nie umierajmy, nie zwracaj na siebie uwagi.
Okej. Dobra, no okej. No to był przypadek.
Ty nie przechodź przez te promienie, tylko tam jest przejście pod rurami dalej.
Ale nie da się przez nie przejść.
To jak ty przeszło?
Ja tylko chciałam...
To jak ty zwróciłeś uwagę?
No dołem. Tylko że stałam przed nimi i się na nie gapiłam, no.
Aha, a to pewno trzeba tak z zaskoczenia, jak inne rzeczy tutaj.
<laughs> Czekaj, uważaj, bo to jest ten koleś.
Okej. O, widzisz? I ładnie, to i tak właśnie trzeba takie rzeczory.
Jak widać, to był zły pomysł, żeby tak wszystko na siebie sprowadzać, bo to się...
Ej, to jakie masz UI, bo nie powiedziałeś?
Takie jak mieliśmy w szpitalu psychiatrycznym. Chyba takie, tak mi się wydaje, aczkolwiek... No miałeś uwagi nie zwracać na siebie.
No, ja też mam takie. Nie da się inaczej. Musiałabym poczekać, czy przejdzie.
W ogóle Ada jaki ninja. Ja pierdzielę, zaraz znowu nas zabiją.
Czemu oni mają...
Masakra.
Wprowadził jej linie papilarne do systemu, a nie mógł...
Ała. No ja ci mogę jakoś pomóc.
Co mi się dzieje?
Nie wiem.
Właśnie nie wiem, co mi się działo. A on mnie obsrał czymś.
No obsrał cię.
Co mnie obsrał?
Znowu umrzemy, wiesz o tym, zaraz znowu umrzemy, bo żeś znowu ich wszystkich sprowadziła tutaj.
What the heck? To... Too hard.
No bo niepotrzebnie ty...
Czemu to jest tak trudno? Ja nie rozumiem tego.
No bo to nie mieliśmy strzelać.
Nie strzelałam, zauważył, jak wychodzi z korytarza.
Tak, słyszałem, jak nie strzelałaś.
No potem zaczęłam strzelać.
No fajnie. Weź mnie wyciągnij z tego.
Czego to jest takie... Czemu oni tak biją? Ja mam prawie na poziom drugi.
No bo ich jest dużo.
Nie, ale nie od wszystkich naraz dostaję, a i tak.
No pierdziele, serio. Oni z sufitu zeskakują co chwilę. Po prostu... Żal.
Jesus. Ale masz fajną kuszę. Też taką chcę.
Mocno bije ta kusza. Jeden strzał po przeciwniku.
Mi brakło już naboi.
Żal.
Ojeju, ile tam jest?
No mówię ci, że oni tutaj są po prostu w nieskończoność.
Myślisz?
No.
Chodźmy może do przodu.
No, próbuję.
Tak.
Idziemy do przodu. To nie ma sensu, będziemy do jutra siedzieć.
No.
Spadówa. No
Może jest kibel.
<laughs> Nie chcę kibla, chcę życie. No pierdziele, serio.
Właśnie się wyleczyłam, a ty pobiegłeś.
No bo ja tutaj o życie walczę. Jak tędy przejść? Halo.
Hmm?
Nie mam żadnego pojęcia, jak tędy przejść. No to ty, tutaj nie da się przejść jakoś, nie wiem.
Tu przecież. Co ty?
Czekaj, bo ja strzelam w nich.
Wróć się. Znaczy chodź tu.
Masakra. No fajnie. Ty poszłaś stąd?
No chodźże! Tak, no mówię ci, że poszłam dalej.
No to ja zginę. Ja w nich strzelam.
Mówiłem ci, żebyś szedł.
Ja w nich strzelam.
Chodź do mnie.
Ja w nich strzelam.
Bo jestem już przy celu.
Umarłem.
No to czemu nie szedłeś za mną?
Ale ja nie wiem, którędy ja mam iść.
Powiedziałam ci chodź, to ty nie, bo to strzelam. Dołem, tam jest zejście na dół, czołgasz się dalej po prostu.
Dobra. No bo żeś posprowadzała wszystkich przeciwników na nas. <clears throat> No i co?
Uważaj, bo chodź tu, szybko.
No i co teraz?
Na dół. Właź na dół.
Dobry początek. Nie ma co.
No mamy checkpoint. Szkoda, że nie mam prawie amunicji.
Ech. Po prostu żal. Ui. A, jakie rzeczy umiem?
Co ze mną?
Nie wiem.
Aha, ja się przeteleportowałam, a nie podniosłam, bo się za szybko to przeszedłeś.
Aha, ty się teleportujesz za mną.
This must be the new breed I've been hearing about.
Tak, to jest zdecydowanie kampania na jedną osobę. Weź się nie przekształcaj. Ziom, no co ty? Zwariowałeś? W muchę się zamieniasz?
Roślina. Dobra.
Czyli rozumiem, że... A to głupio tak w sumie, no bo nie będziemy się nic kombinować razem, tylko po prostu wystarczy, gdzie ja się gdzieś dostanę, to...
No.
I ty tam się będziesz teleportować magicznie. Wow, teleportacja.
No, nie będę mogła oglądać rzeczy. <laughs>
No. No chyba sobie... Ała, żartujesz.
Ja już nie mam... No bo...
Ja nie mam niczego.
Będę bić nożem.
Trochę za dużo tutaj wszystkiego jest. Myślisz, że to jest dostosowane do dwóch osób w ogóle, że więcej przeciwników, czy po prostu my nie ogarniamy?
Ale chyba nie ogarniamy.
No, myślę, że to... No bo to powinien być poziom skradankowy, a my żeśmy się władowali we wszystko.
Dobra, w dupie, chodź, idziemy.
No właśnie idę.
Wow, no to chuj. Dawaj.
Po prostu... Żal.
Idziemy. Jesteśmy blisko jakiegoś czegoś.
Zawsze jesteśmy blisko czegoś. Ach, żal. Dostanę raz i ginę. Dlaczego ona się tak wolno leczy? No.
O, shit.
O, świetnie.
What? On cię gwałci.
Tak, zostałem zgwałcony właśnie.
O!
Co on mi zrobił, bo ja nawet nie widziałem.
Strzelił cię w łeb. Lol, krzyknęłam.
Tak. No, słyszałem. Po prostu żal. Może teraz przynajmniej jak się zresetuje, to nie będziemy mieli wszystkich przeciwników na głowie.
Dobra. Może, miejmy nadzieję.
Dobra.
Nie przyciągaj uwagi.
Przynajmniej mamy spokój. No właśnie, nie przyciągaj uwagi, słyszysz?
Oj tam, oj.
Zostaw to Ejdzie, bo jesteś niesprytna.
Może ja lubię.
This must be the new breed I've been hearing about.
O, już przyciągnąłem uwagę chyba. No bo mi pchasz się, nie mogę przejść.
Tak, moja wina. A może już? Może wystarczyło?
Nie wiem.
Tam nas zobaczymy.
Czy teraz? Przyciągnęliśmy uwagę znowu, zgadłem? Po prostu.
Czekaj, nie, nie idą.
Nie
Nie ma, muzyczka jest normalna.
przyciągaj uwagi, to mi się kojarzy to dziadostwo ze szpitala psychiatrycznego. O, coś tu było. Co to było? Nie wiem, coś tu mogłem zrobić, ale nie wiem co.
Chodź.
Okej. Ja nie chcę nie przyciągać uwagi, ja chcę przyciągać uwagę. Zobaczcie, jak ładnie wyglądam. Po prostu, no właśnie, ja się tak ładnie ubrałem, a tutaj mam uwagi nie przyciągać?
Tak się ubrałaś, nie?
No co wy? Jeszcze tutaj się wszystko zamienia w te biedronki.
<laughs> Zostawmy jej może. Chodźmy.
Nie no, ja chcę go zabić.
No jest ich trzech!
Dobra, idziemy. I co, będziemy tylko tak od checkpointu do checkpointu?
No co tu mamy dalej robić? Bo co mamy się z nimi bić?
Nie wiem, w sumie. No i dotarliśmy do tego samego momentu co ostatnio, co zginąłem. Ostatnio mi to roślina wypadła, a teraz nie.
No mi też.
Ech, po prostu, oh my gosh. Ejda tylko stęka mi tutaj. O! Włącz.
Czemu twoje wszystkie postacie stękają? Gdzie?
Włącz tutaj był, po drodze gdzieś.
Gdzie? A tu.
Gdzie nie potrafię ci odpowiedzieć jakoś bardziej <laughs> konkretnie na pytanie, gdzie.
Aha.
Dobra, gdzie ja popadłem?
Minąłeś skrzynkę oczywiście.
No się ze skrzynką. Tutaj życie, walczę nie o skrzynkę jakąś.
To na mnie biedrony na mnie srają.
<laughs> To ją zostaw.
No poszłam do tunelu za tobą.
Okej. Co teraz? O, siema, skąd ty się tu wzięłaś?
You never did have taste, did you, Simmons?
<laughs> Teleportowałam się.
Teleportacja, aha. Jaka chata w ogóle, jest coś tutaj? Teraz ja zwiedzam.
Ładny obraz.
Nic tu nie ma. W ogóle dlaczego jesteśmy w łodzi podwodnej?
Tu jest coś, co to jest?
Jesteśmy w łodzi podwodnej i jest jakiś ten, jakaś rezydencja w środku.
Widzisz to? <laughs> Myślisz, że ktoś, kto
O, zamknięte.
It's locked.
kupuje...
This is going to require a little effort, I assume.
Aha, okej.
No, czyli trzeba coś ustawić na tych dziwnych szyfrach.
Złam szyfr. <laughs> Chyba nie taki. Oh my gosh, czekaj. Musimy złamać szyfr.
A ja nie mogę nic przestawiać, tylko... LOL.
Tylko ja mogę?
Tak.
Tutaj coś jest, no ale...
Chyba trzeba obracać.
Jak ja złamam? Ale nie da się tym obracać. Złam szyfr. Tutaj są...
Nic nie możesz przy tym robić?
Nie, tutaj są tylko pokazane...
Aha, czy też nie możesz. A co możesz przy tamtym robić?
Spację nacisnąć, że mnie prąd poraził. <laughs> Zaraz ci pokażę, co mogę zrobić. Patrz, to mogę zrobić.
O, teraz mnie też poraził, świetnie.
<laughs> O, zaraziło cię. Ej, no czekaj, no tutaj są pokazane fragmenty tego, no ale jak tym kręcić?
Lol. Ja to nic nie mogę robić.
Ja też nie.
Ja mam tylko opcję, żeby... O, popsułaś, lol. Też chcę popsuć.
Może też trzeba kopnąć?
Może. No tutaj są te stanowiska pokazane, tylko...
Nie, nic kopnąć.
Ja mam to strzelić? Nie, to nic nie daje. Ha.
Może nożem.
Nie mam pojęcia. Jak ja bym mógł chociaż coś tam przekręcać, to było łatwiej, ale nie mogę.
To by było łatwiej, to myślę, że wtedy można by było cokolwiek z tym zrobić.
O, czekaj, tutaj miałem jakieś spacje, czekaj, coś tu było. O.
Gdzie?
The view's blocked.
Nic nie widzę. Spojrzałem przez dziurkę od klucza. No ale nic nie...
Tutaj może trzeba coś... Tu jest coś do naciśnięcia chyba.
Gdzie?
Zobacz. Tu.
Co? No rzeczywiście. LOL!
What the heck.
<laughs> Tak, może teraz mogę.
No idź teraz, zobacz.
Może teraz mogę przez dziurkę zajrzeć.
Nic nie mogę robić, to jest nie fair. No i co?
Zawsze ty wszystko robisz. I widzę jakiś obraz. Oj, coś się pojawia na obrazie. Co? What the fuck? Coś dziwnego się stało z tym obrazem. Czy to znaczy, że już złamałem szyfr? No <laughs> chyba nie! Ej, nie czaję, co się stało. Spojrzałem na ten obraz.
A możesz teraz coś przestawiać przy tych śmiesznych?
Spojrzałem na ten obraz i on się zmienił w nocny i nam się jakieś wzorki pokazały. Czekaj, przyjrzę się. No co, po prostu obraz zmienił wygląd na taki śmiercionośny i po co mi to było? Nie wiem. Czy mogę teraz coś przekręcać? O, mogę teraz coś tutaj przekręcać. R.
No to...
Ale w sensie... Po co ja mam tym kręcić?
Czekaj, musisz zapamiętać, jak to wygląda tutaj.
I w takie... Ale skąd ja mam wiedzieć, jaka jest kolejność? Co jest pierwsze, co jest drugie? No pierwsze jest...
Nie możesz, to jest tam coś gdzieś w środku któreś. Bo nie ma tego brzegu.
Pierwsze jest... Huh.
O, to jest chyba dobre ustawiłeś nawet.
Gdzie?
Dobrze chyba? Tak, dobre ustawiłeś, idź dalej, idź dalej.
Lol. Ale tutaj jest poprzednie. Nie wiem, czy to jest pierwsze, czy to...
To jest ostatnie.
Skąd wiesz?
No bo widać ramkę z prawej, no. Ma być widać kawałek tej płetwy.
Aha, w ten sposób. Lol, okej.
Jest kawałek, no nawet jest kawałek płetwy.
To jest pierwsze dobrze. Drugie, zaraz zobaczę.
Tu. To jest tu.
Weź to dupę. To też jest dobrze.
A to? To też niby jest dobrze.
To jest dobrze.
A, może to jest źle.
Ogon.
Czekaj, przesuwaj to. Idź do pierwszego i przesuwaj.
Co? Do pierwszego tutaj?
No, przesuwaj go.
Okej. R. A.
O, i tu jest... O, dobra, dobra, teraz idź do drugiego.
Okej, to ty nie będziesz mówić jakby co.
Tak?
Nie.
Tak?
Nie, było dobrze, zostaw.
Tak?
Nie, jeszcze.
Tak?
O, teraz spróbuj teraz w ogóle wcisnąć, bo to wygląda jak dobre już w sumie.
Okej.
Jakaś orka.
Spoko. No chyba nie.
Coś. A to może inne zwierzę, to idź do pierwszego. Idziemy, zmieniamy zwierzę.
A poczekaj! Ja chyba wiem, ja muszę jeszcze raz na ten obraz zerknąć, tam było jakieś zwierzę, ci powiem, co tam się pojawiło.
A, no widzisz, no to powiedz jakie zwierzę.
A. Ja ci powiem, tam się na niebie pojawia... Ta dupa, nic się nie pojawia, myślałem, że coś się pojawia.
To jest orzeł chyba, bo widać takie coś w powietrzu.
A ty widzisz ten obraz, jak on się zmienił?
Nie, widzę normalny.
No czekaj, on mi się zmienił na jakieś szkielety, ale tutaj nic nie ma zaznaczonego.
Dobra, to po prostu po kolei <laughs> będziemy próbować. Idź na pierwszego.
Okej, po kolei każde zwierzę, dobra.
Mi się wydaje, że to może być orzeł.
Dobra. Teraz?
No, zostaw, jest orzeł.
Okej. Drugie. Teraz?
No, tak, orzeł. Chyba trzeba po prostu każdą jedno przestawić.
Spoko. <laughs> Ale myślę, że to jest po prostu... Teraz?
No, pierwsze jeszcze.
Myślę, że to będzie kura?
No mamy orzełka, to jest kliknij.
Myślę, że teraz zadziała. Nie.
Dobra, to może nie było orzeł.
<laughs> Chyba jednak to nie jest orzeł. Dobra, to próbujemy coś innego.
Czekaj, pozmieniaj drugie, najpierw zobaczymy, jakie są w ogóle do wyboru zwierzątka.
Okej.
To jest jakiś węgorz.
To węgorza teraz spróbujemy.
No dobra, to wszystko jedno przestaw, ale to jest fascynujące.
No. <laughs> O Jezu, serio. Na pewno to jest gdzieś jakaś podpowiedź, której ja po prostu nie ogarniam jak zwykle.
No nie, niestety nie mogę nic zrobić, więc nie wspomogę cię w żaden sposób.
No więc mi nie pomożesz. I to jest smutne, bo ja nie jestem najlepszy w takich quizach.
Co to jest? Co, to jest ryj tego czegoś?
O!
O, węgorz działa.
Zadziałało. <laughs> Ale to jest tylko kawałek.
Well, that was a pain in the ass.
No, było.
No, to było upierdliwe, zgadzam się, Ida.
No, nawet drzwi nie mogę otworzyć, jakie to jest do dupy.
Naprawdę?
No super, Ada, ale...
Jesteś upośledzona, nie umiesz drzwi otworzyć.
Tak, nic nie mogę robić.
Bez sensu.
Czemu on umarł?
Nie wiem.
Ze zmęczenia?
I'm guessing teamwork isn't a strong point around here.
A chyba to go zabiło. Okej. Dobra, co my tutaj mamy? Muszę po nosie podrapać. Dobra. Mamy omijać te kółka, tak? Chyba tak.
Mhm.
Dobra.
Albo weź tak w kółko, żeby tamto go zestrzeliło.
Okej, spróbuję. Zestrzeliło go? Tak.
Offing your own crew's gotta be bad for morale.
Okej.
To lecimy dalej. Przynajmniej naboje wypadają bardzo miło. Okej.
Naboje? Nic nie wypadło.
Mi wypadły naboje. Co my tu mamy? Czekaj, niech się rozejrzę. Ale to głupie, że nawet drzwi nie możesz otwierać. To będzie głupia kampania.
No.
Authorization recognized. Access granted.
Okej.
Wonder what else he has on file besides my prints.
Ej, zostawiło mnie to.
Czerwony kwiatek, zobacz.
No.
Dawać.
Teleportowałam się znowu. Jakie to bez sensu.
No, strasznie.
I to jest zielony kwiatek na biurku.
Nie, ja nie chcę go wywalać. Przez pomyłkę. Gdzie jest zielony?
I tu jest granat. Dwa granaty po drugiej stronie.
Jest zielony kwiatek, zgadza się.
Tutaj granaty może... Nie wiem, czy podniosłeś.
O, i widzicie, to jest powód, dlaczego powinniśmy grać potem odwrotnie. W tą kampanię na pewno, żebyś ty mogła wszystko robić. Dobra, co my tu mamy?
To tobie się będzie nudzić, bez sensu.
No i co? Dobra, oglądamy film. No i co? <laughs> I ryjem zasłaniam w ogóle.
My dearest Ada Wong.
A, bo ja mogę chodzić. Okej.
Co to jest?
Nie wiem.
Czy to jest Jake?
Jake Mueller has been located in the Republic of Edonia.
To jest Jake chyba.
No powiedział już, że jest napisane zresztą.
Tak.
Your mission is to find out if his body has antibodies to the C virus.
Okej.
No i dlaczego miałaby to robić?
We cannot allow a vaccine to be produced.
Może tutaj robili jakieś szkolenie dla tej drugiej Ady.
A może, faktycznie.
Agent Birkin will be sent in to acquire the target.
Okej. No i to już wiemy, już znamy tą sytuację.
Your job is to ensure they escape the country alive. Good luck.
What the fuck? To było dziwne.
Mhm.
That was dated 6 months ago.
No dobra.
That can't be right.
No w sumie fakt, bo jest czerwiec,
I don't remember
No.
oni byli tam.
those orders. Maybe they were passed on to someone else.
No widzisz?
Albo ona była brainwashowana. Nie, niemożliwe.
Nie, nie wydaje mi się. O Jezu. Lecą.
Muszą być dwie Ejdy, bez kitu.
No mówię. Przyszli do nas koledzy. Siema. Coś mu odpadło.
Mam tyłem. No wyglądam jakieś żółwie ninja w ogóle.
No co ty? Co on robi? Dlaczego się tyłem do nas odwrócił?
Co on robi? Nie no, zwariował.
<laughs> Chyba tak. Dobra. Lecimy dalej. O, skrzynki bardzo ładnie.
Poczekaj, nigdzie nie idź, bo ja muszę pozbierać.
No gdzie? No zbieraj, tylko strzelam.
Tam po drugiej stronie są rzeczy.
Ja nie chcę, żeby cię teleportowało, ja chcę, żebyś był cooperation.
Chcę, żebym biegała po wszystkim.
I see you were expecting me.
Ja wiem, że chcę, żebym szukała węża.
Tak, żebyś szukała węża. No kurde, Ejda, serio. Gin. Ta kusza jest overpowered.
Ten gdzie wlazł w ogóle, siema. No jeszcze nie trafiłem w niego. Zwariowałeś? Co ty, koleś? Zgłupiałeś? Masz przez łeb. Dobra, gdzie teraz?
Ja mam tylko głupi pistolet. Muszę iść na górę.
Ja mam na szczęście kuszę.
Chyba trzeba na górę tylko.
Chyba tak. No, da się nawet. Nawet nie musiałem korzystać...
A czekaj, nie ma tam węża?
Nie.
Gdzieś?
Nie ma.
No.
Rozejrzałem się dookoła, nic nie było.
Okej.
Dobra, szpiegujemy się. Już coś tutaj warczy na nas.
Sorry, boys, no time.
No.
My dance card's already full.
Okej.
Ta muzyka w ogóle.
To co nie? No kurde, zdupczaj.
Uważaj, bo tutaj latają te snajperki.
No ja właśnie próbuję to aktywować, żeby to w nich strzelało.
Snajperki.
Huh. It's targeting the crew and not me. Well, that makes my job a little easier.
Okej.
A mnie to w ogóle ignoruje, mogę sobie przez to przechodzić.
Spoko. Dobra, lecimy. Gdzie mamy iść?
Wow!
Aha, to są jakieś drzwi. O, zielony kwiatek.
No kurde, nie mogę przejść.
Tu jest zielony kwiatek, jakby co. Dlaczego te snajperki nam pomagają?
Nie wiem, nie rozumiem tego.
Dobra, to niech oni sobie tam zestrzelą ich, a ja poczekam chwilę. No i co? Już? Jeszcze nie. A to w ogóle jakaś ta jest! Ja zauważyłem dopiero teraz...
Uważaj za tobą!
Co?
No teraz już za mną.
Siema. Masz skuszy przez łeb. Ej, ty nie gin.
Ja umieram.
Weź ty się podlecz jakoś. Puszczaj mnie, zboczeńcu, ty. Dobra. Gdzie teraz? Boże, pogubiłem się. Dobra, teraz tutaj. Idziesz? Idziesz.
Nie, bo ten mi strzela już pół godziny.
To pokaraj go.
Nie denerwuje. Działko? No, drzwi nie mogę otworzyć.
No, wszedłem, żeby trochę... Dobra, zabiłem go. Nie martw się, ja też. A nie mogę. Jednak mogę. Myślę, no kurde, Ejda. No bo one działają tylko na moje linie papilarne, to ty nie możesz. Ty jesteś niezdolna.
Tak te też są na linie papilarne?
<laughs> Te też, muszę ja je pomacać, żeby zadziałały.